Cześć! Robimy dzisiaj trening całego ciała z mini bandami. Załóż proszę gumę nad kolana. Pierwsze ćwiczenie to przysiad, 20 powtórzeń. Pilnuj, żeby gumę rozciągać, czyli kolana kierują się mocno na zewnątrz. Plecy są proste, klatka piersiowa wypchnięta do przodu, stopa mocno wbita w podłogę. W górę wydech.
I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change,
W drugim ćwiczeniu guma ciągle pozostaje nad kolanami. Pompka i pozycja deski. Podnieś nogę, raz jedną, raz drugą. Jeżeli ta wersja jest dla Ciebie za łatwa, rób pełną pompkę, czyli kolana są nad podłogą cały czas.
Here we go again. Time is up and I'm calling up my friends. Ain't no wonder why, ain't no wonder I too. Here we go, here we go again. Call me up and you wanna be my friend. I'm the one you
Zrobione. Następne ćwiczenie to wiosłowanie jednorącz. Stań proszę prawą stopą na gumie, trzymaj ją w prawej ręce, wyjdź do pozycji opadu i zacznij wiosłować łokciem na szeroko. Tutaj będzie czuć napięcie pleców po prawej stronie. Pilnuj proszę, żeby te plecy były cały czas proste, nogi delikatnie ugięte, barki daleko od uszu. Zamień stronę. Robimy tutaj po 12 powtórzeń.
If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't
Dobra, guma wraca nad kolana, my kładziemy się na plecach. Brzuch jest mocno napięty, głowa podparta dłońmi. Odwodzimy nogi, rozciągaj gumę, utrzymując dół pleców cały czas przy macie. Nie ciągnij głowy.
I ostatnie ćwiczenie to most na jednej nodze. Gumę zostawiamy nad kolanami, dlatego że utrudni ona nam trochę podnoszenie bioder.
Here we go, here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end.
Odpychaj się mocno od pięty.
I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no to.
Zamień nogę.
If you don't wanna change, I can help you out. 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 I can help I can help you out.
Jak jest? Dobrze jest? No, pierwsza seria skończona. Mamy przerwę, pijemy wodę, odpoczywamy jak chcemy, ale zaraz wracamy do tych samych ruchów. Druga seria. Będzie fajnie.
My friend, I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out. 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 I can help you out.
Wracamy. Guma nad kolana. Pierwszy był przysiad.
If you don't
Start. 20 powtórzeń.
ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out. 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 I can help
Cudownie. Pozycja pompki. Po czym deska i podnosisz nogę na zmianę. Raz. 8 powtórzeń tutaj mamy. 2, 3,
Here we go, here we go again.
4.
Trying hard, but you wanna be my friend.
Plecy stabilnie. 5,
Ain't no place to hide, ain't no one to run to.
6,
Go, here we go again. Call my bluff, I'ma be to the end.
7. Ostatni. 8.
I'm the one you ride, I'm the one you ride to.
Ok, wiosłujemy, czyli staniemy na gumie.
Change. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you
Pozycja opadu, plecy prościutko, biodra wypchnięte w tył. I mamy.
I can help you out. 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 I can help you I can help you out.
Zamień stronę.
Here we go, here we go again. Time is up and I'm calling up my friends. Ain't no wonder why, ain't no wonder I too. Here we go, here we go again. Call me up and you wanna be my friend. I'm the one you I'm the one you ride.
Dobra. Guma nad kolana. Kładziemy się na plecy, będziemy odwodzić nogi, podeprzyj głowę, brzuch napięty, 30 powtórzeń. Brzuch będzie wdzięczny. Pamiętaj, że jeżeli ciężko jest Ci utrzymać dół pleców przy macie, podnieś nogi troszkę wyżej.
I can help you out. I can help you out. I can help you out. I can help you out.
Końcowa. Dobrze zrobione. Most. A, bo ja zaczęłam sobie ściągać gumę, zadowolona wstaję. Nie, zostajemy na macie. Zyskaliśmy dodatkowe kilka sekund przerwy dzięki temu, że się pomyliłam. Lecimy z mostem. Angażuj mocno pośladek do pracy. Spinaj go z całej siły.
If you don't wanna change, I can help you out. I can help you out. I can help you out. I can
Zamień nogę.
I can help you out. I can help you out.
Here we go, here we go again. Trying hard, but you wanna be my
Jest zrobione. Wstajemy. Zrób sobie proszę przerwę i wrócimy do tej trzeciej, najlepszej serii. Tej, w której wszyscy czujemy się zawsze wyśmienicie.
I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out, I can help you out, I can help you out. I can help you out, I can help you out, I can help you out. Here we go, here we go again. Time is up and I'm calling up my friends.
Wróciłam! Też wracaj. <laughs> Guma nad kolana. Trzecia seria, najlepsza.
Up and you wanna be my friend.
20 razy. Pyk, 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 lecimy.
You ride to.
3, 2, 1, hop. 20.
Wanna change. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out. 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 I can help you out.
Zrobione. Do pompki. I deska, noga, noga. Jest 8, 7, 6,
If you don't
5. Proszę, nie zwalniaj. 4,
place to hide, ain't no one to run to.
3.
If you don't wanna change, I can help you out.
Ok, wstajemy.
Help you out. I can help you out.
Wiosłujemy.
I can help you out. I can help you out. I can help you out.
Zaraz zobaczycie, jaka przygoda mnie spotkała.
O, patrzcie na ten cyrk. No, całe szczęście druga guma w zapasie.
Here we go, here we go again.
Tadam, jestem. Druga noga.
Trying hard, but you wanna be my friend.
Dobrze, że urwała się akurat po 12.
Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go, here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to.
Dobrze. Guma nad kolana.
If you don't
Lecimy z brzuchem 30. Już końcówka. Minuta ćwiczeń została.
I can help you out. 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 Here we go, here we go again. Time is up and I'm calling up my
3, 2, 1. Dobra. I co? Most. Tym razem nie zapomniałam.
Call me up and you wanna be my friend.
Mam wrażenie, że poruszam się coraz wolniej, jak ślimak.
You ride to. If you don't
No bo trochę boli. Nie wiem jak was, ale mnie trochę już bolało.
ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out.
Zamień nogę.
I can help you out. I can help you out. I can help you out. I can help you out.
3, 2, 1. O! Zrobione. Proszę się zrelaksować. Już po wszystkim.
If you
Do zobaczenia.
wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to.